A tutaj mamy Wiktorię i, i Karyna, y, Karinę. To y, nakładała. Cześć, witajcie! Przychodzę dzisiaj do Was z hitami drogerii Cosibella. Z racji tego, że miałam możliwość wybrania sobie w ramach współpracy, dlatego widzicie informację o płatnej promocji, miałam możliwość wybrania sobie spośród właśnie ich wytypowanych hitów, produktów, które chciałabym przetestować i testuję już je lekko ponad miesiąc, to mam dzisiaj Wam do pokazania naprawdę ciekawe opcje, nieco droższe niż zazwyczaj Wam pokazuję, natomiast w moim odczuciu większość z nich naprawdę jest warta swojej ceny. Bardzo wszechstronne produkty i zwłaszcza jedna marka wpisuje się e, głęboko w moje gusta i e, w moje serduszko. Także myślę, że część z tych produktów zobaczycie w ulubieńcach roku na pewno. To już mogę Wam zagwarantować. Także jeżeli jesteście ciekawi, co się tutaj znalazło, a mam tutaj marki, które są tak naprawdę na wyłączność w drogerii Cosibella, no to zapraszam Was do dalszej części. Nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę, jeżeli filmik Wam się spodoba. Zachęcam też do subskrypcji mojego kanału i już zaczynamy. Jeżeli zerkniecie na tą stronę, wejdziecie, to też zauważycie na pewno takie, taki jebitny baner. <laughs> Konsultacje. I to są konsultacje pielęgnacyjne z kosmetologiem, który po prostu może Wam dobrać pielęgnację pod kątem Waszych oczekiwań i też problemu Waszej skóry. To nie jest tak, że po prostu mówi, co, jak, cera tłusta? No to kup to, to, to i to. Nie, to tak nie wygląda, co zresztą możecie też przeczytać w opiniach pod tymi konsultacjami. Jest dokładna analiza oczywiście potrzeb Waszej skóry, rodzaju cery, tego, czego używacie, wiecie, dokładna po prostu analiza. No i na tej podstawie dobierają Wam oczywiście pielęgnację, która może bazować na już Waszych kosmetykach. To nie jest tak, że musicie wybulić nagle, wiecie, tysiaka na nową pielęgnację. Nie. Jeżeli robicie coś dobrze, no to dlaczego to zmieniać? To po prostu to zostawiamy, a coś tam możemy podrasować. Także jeżeli macie problemy ze swoją cerą i chcecie zwrócić się konkretnie już do specjalisty, to polecam, bo to nie jest aż takie drogie, kosztuje chyba tam około stówy, a można po prostu mieć już konkretnie dobraną do potrzeb waszej skóry pielęgnację. Czasem lepiej jest zatrzymać tą stówę i nie wydać na jakieś YouTube'owe polecajki, a wydać po prostu na konsultację, która będzie Wam służyła na długo. Zresztą poczytajcie sobie opinie, jest tam naprawdę dużo opinii. Nie to, że ktoś wykupił, jak na wizażu wykupił sobie, czy tam konta stworzył i, i piszą pozytywne opinie, tylko po prostu zakładam, że to są po prostu żywi ludzie. Nawet pod jednym kosmetykiem, który Wam dzisiaj pokażę, Widziałam opinię e, dziewczyny z miejscowości obok mojej rodzinnej miejscowości. Także zakładam, że nikt nagle nie wymyślił, że e, ktoś będzie się nazywał, powiedzmy, Paulina, <laughs> zmyślone imię, już na szybko wymyślone, Paulina z, powiedzmy, e, co może być? W Nory Wiechy. <laughs> Okazuje się, że nawet osoba, którą pewnie znam z widzenia, też napisała tam komentarz, także obstawiam, że są to żywi ludzie i e, wyrażają swoje opinie szczere na temat kosmetyków. A my już tutaj przejdziemy do moich polecajek YouTube'owych, e, czyli do kosmetyków, które testowałam w przeciągu ostatniego miesiąca i naprawdę mam tutaj swoje hity. I zaczniemy od marki, która zrobiła na mnie ogromne wrażenie i naprawdę większość mogłabym, a w zasadzie wszystko z tej marki mogłabym wrzucić do swoich ulubieńców i nie jestem odosobniona, bo z też opinii, komentarzy czytałam, że wszyscy ubóstwiają te produkty. One bazują na tych samych składnikach aktywnych, tylko w różnych stężeniach. Także nie to, że wszystkie nagle musicie mieć, tylko na przykład jeżeli któryś, któraś konsystencja Wam bardziej odpowiada, czy któryś rodzaj produktu Wam bardziej odpowiada i oczywiście potrzebujecie go, no to myślę, że wtedy warto by było się nim zainteresować. I zaczniemy od pierwszego produktu, jest to tonik. Marka nazywa się SkinTra. To jest bardzo ciekawa forma toniku, bo on jest taką kremową emulsją. To jest taki po prostu jakby rozwodniony krem. I to jest rodzaj produktu, który ja uwielbiam, bo jest naprawdę wszechstronny. Tonik oczywiście, bo to jest jego główne przeznaczenie, ma pH na poziomie pięć i pół, czyli po prostu przywraca neutralne pH po myciu skóry. Z powodzeniem może też dla cer tłustych, a składniki aktywne, do których zaraz przejdziemy, zdecydowanie wpisują się też w cery tłuste i problematyczne, e, może po prostu zastąpić krem, być taką formą lekkiego kremu, więc wtedy mamy i tonizację, i krem w jednym, czyli coś, co na lato będzie idealne, bo nie lubimy obciążać latem swojej skóry. No i też tak naprawdę ma składniki, które mi przypominają esencję i serum w jednym, więc mamy tutaj po prostu trzy w jednym. Po użyciu tego produktu ja nie odczuwałam potrzeby już dokładania kolejnych produktów nawilżających, czy to nawet wieczorem, czy rano. Natomiast oczywiście wieczorem dokładałam i serum, i krem na, na wierzch, natomiast rano faktycznie to jest świetny produkt pod filtr do twarzy, tak żeby już po prostu nie zawalać naszej skóry kosmetykami, a mieć jednak takie poczucie, że dostarczyliśmy jej odpowiednich składników, także antyoksydantów, które są latem konieczne do tego, żeby chronić naszą skórę przed wolnymi rodnikami i zwalczać wolne rodniki.
wywołane promieniami słonecznymi, także naprawdę cudo. Cudowna konsystencja, bardzo lekka, cudownie się rozprowadza, po prostu wszystko kocham w tym produkcie i już teraz mogę Wam powiedzieć, że ten produkt trafi do moich ulubieńców roku na stówę. Tym bardziej jest wszechstronny, bo tak naprawdę jest do każdego rodzaju cery. Zarówno do suchej i mieszanej, do normalnej oczywiście, bo ona nie potrzebuje specjalnego traktowania, do cery tłustej i problematycznej. Powiedziałabym, że nawet cera tłusta najwięcej będzie czerpała korzyści z tego produktu, bo właśnie będzie mogła traktować jako krem, wiecie, tonik, a do tego mamy składniki aktywne, które nie są komedogenne, mają wręcz hamować rozwój bakterii. Takich, jeżeli macie trądzik bakteryjny, to właśnie mamy tutaj składniki, które będą hamowały rozwój tych bakterii i zapobiegały powstawaniu niedoskonałości. Z jednej strony mamy działanie przeciw niedoskonałościom, takie delikatnie złuszczające, antyoksydacyjne, rozjaśniające przebarwienia, też zapobiegające powstawaniu tych przebarwień, a z drugiej strony mamy prebiotyki, które po prostu zachowują taki balans pomiędzy tym działaniem. Łagodzą, regenerują, odżywiają, także to jest idealny produkt do każdego rodzaju cery. Coś, co mi się bardzo kojarzy z esencjami e, koreańskimi zwłaszcza, to jest składnik pozyskiwany z drożdży, z tego procesu fermentacji. Nawilża, rozjaśnia, e, tak ujednolica koloryt cery. No i jest silnym antyoksydantem, czyli po prostu opóźnia proces starzenia się skóry, zwalcza wolne rodniki, także mamy tutaj po prostu takie działanie anti aging. Mamy tutaj coś ciekawego, co właśnie powinno zainteresować osoby z cerą tłustą, bo jest to azeloglicyna trzyprocentowa. Jest to takie połączenie kwasu azelainowego oraz glicyny. Kwas azelainowy powinny znać osoby z cerą tłustą, z niedoskonałościami, zmniejsza niedoskonałości, rozjaśnia cerę, spłyca zmarszczki tym samym. No i właśnie ten składnik ma zmniejszać stany zapalne i tak jakby powodować, że one po prostu nie będą powstawały. I mamy też inulinę oczywiście dwuprocentową, czyli to jest naturalny prebiotyk pozyskiwany z buraka chociażby, który ma tak regenerować naszą skórę, odbudowywać mikrobiom skóry, więc chronić naszą skórę, wzmacniać w momencie, kiedy ona jest podrażniona też. Beta-glukan, czyli polisacharyd, który ma silne właściwości nawilżające. Mamy też alantoinę, która ma właściwości takie regenerujące, kojące, łagodzące, zmiękcza na skórę. Też mamy taki opatentowany składnik Black Biome Powder, też pozyskiwany z fermentowanego miodu czarnych pszczół ze Szwajcarii. No i to też działa podobnie jak prebiotyki, czyli po prostu odbudowuje barierę hydrolipidową, wzmacnia naszą skórę i wpływa tym samym na jej elastyczność, odżywienie. Kolejny produkt z marki SkinTra to jest tak zwany Reviver i jest to rewitalizujące serum. Według mnie on też jest tak samo wszechstronny jak ten poprzedni. Tutaj bym przypisała mu takie trzy funkcje. Esencji, bo ma też fermentowane składniki jak esencja i to w dosyć wysokim stężeniu. Także też można to zastosować jako tonik, esencję. Także już tutaj dwie. Mamy też serum, bo to jest po prostu serum. No i też możemy to stosować jako taki peeling całoroczny, bo też ma kwasy, które będą delikatnie złuszczały nasz naskórek, ale to też nie będzie takie złuszczanie jak przy silnych kwasach, tylko takie delikatne, stopniowe, właśnie odpowiednie na wszystkie pory roku. Jeżeli chodzi o same składniki aktywne, żeby Was już nie zanudzać pełnym składem, no to mamy po prostu wyższe stężenia tych składników aktywnych, które były omówione przy okazji toniku. B F F, ten fermentowany składnik, mamy w stężeniu trzydzieści procent, także sporo. Mamy też azeloglicynę, czyli ten kwas azelainowy połączony z glicyną w stężeniu dziesięć procent. Sporo. Dodatkowo mamy niacynamid, mój ukochany. Wiecie, że niacynamid jest tak wszechstronny i właśnie zarówno w mm, pielęgnacji anti aging, jak i właśnie w pielęgnacji cery tłustej problematycznej. Cudo. On tutaj będzie też zwalczał niedoskonałości, będzie pobudzał syntezę kolagenu elastyny, będzie też nawilżał, przyspieszał regenerację. Dalej mamy kwas laktobionowy, dwuprocentowy, to jest kwas P H A, przyspiesza złuszczanie i też tym samym stymuluje produkcję kolagenu elastyny, więc działanie takie anti aging też regenerujące. Mamy też pantenol i alantoinę, one tutaj mają takie właściwości łagodzące, kojące. Mamy właśnie zarówno te działanie takie mocniejsze, jak i łagodzące, czyli podobnie jak w toniku. Tylko kwestia tego właśnie, jaki produkt, jaki rodzaj, forma, konsystencja, <laughs> cała litania Wam jest potrzebny. Można by było się pokusić, jeżeli macie cerę tłustą i nie, no nie chcecie nakładać miliona rzeczy, to na przykład to, to stosować najpierw, czyli jako tonik, esencję, serum peeling, a potem nakładać na to ten tonik, który jest wtedy używany jako lekki krem, taki prebiotyczny i wspomagający działanie tego. Także tak, po prostu takie moje nagłe przemyślenia. No i ostatni produkt, też z praktycznie identycznym składem, tylko w różnym stężeniu i oczywiście też inna konsystencja, to jest krem. Krem, który się nazywa Let Your Skin Feed On, czyli po prostu nakarm swoją skórę, pozwól jej być nakarmioną. No i właśnie w tym kremie, oprócz tych składników wymienionych, mamy też ceramidy, które są oczywiście wskazane w pielęgnacji, żeby te wszystkie ubytki w skórze uzupełnić. Krem ma fajną taką konsystencję lekkiego kremu, który daje taki poślizg, zostawia taki jakby mm, delikatny poślizg, ale w kombinacji tych wszystkich produktów, bo ich zaczęłam używać po prostu na już, tylko przyszły, to właśnie zajęłam się tymi produktami, to wszystko to razem daje przepięknie wyglądającą skórę.
Odkąd zaczęłam używać tych produktów właśnie razem z tym kremem, to moja skóra wyglądała tak ładnie, że aż sama nie mogłam się nadziwić. Ten krem też bym szczerze poleciła osobom, które są cały czas w trakcie różnych kuracji, na przykład retinolem. I wiadomo, że przy retinolu skóra bywa podrażniona, więc chcemy temu zaradzić. Po prostu chcemy odżywić ją i to jest właśnie idealny produkt, bo ma prebiotyki, ma ceramidy i naprawdę koi tą skórę, tak odżywia. Także te trzy produkty z marki SkinTra są naprawdę mega. A jeszcze jedna z Was, pozdrawiam, e, poinformowała mnie, że teraz weszła nowość z tej marki, e, z retinolem. A nawet nie retinolem, tylko retinalem. Bo tak patrzę na stronę, myślę sobie, ha, literówka. <laughs> Okazuje się, że nie, że to po prostu jest składnik, taki nowy składnik, który działa jak retinol, a wręcz lepiej. Także sama nie mogę się doczekać tego momentu, kiedy już będzie ten taki mniej nasłoneczniony okres, żebym mogła też się zająć tym produktem. Teraz przejdziemy do drugiej marki, którą Cosibella ma na wyłączność i jest to Aromatica. Jest to marka stworzona przez Koreańczyka, który porzucił branżę finansową, to tak jakby wiecie, głęboko w serduszku, i zdecydował się tworzyć swoje kosmetyki bazujące na, na naprawdę dobrych składnikach organicznych i też wspiera cele charytatywne, także naprawdę propsuje. Ja mam dwa produkty z tej marki. One od razu trzeba zaznaczyć, że nie są tanie. To nie są tanie produkty, natomiast naprawdę wysoka jakość składników i też mnogość różnych ekstraktów roślinnych, co zresztą widać po prostu po działaniu. Pierwszy z nich to jest taka, nazwijmy to pianka do mycia twarzy o takiej typowej konsystencji dla koreańskich pianek czy żeli do mycia twarzy. Pokażę Wam oczywiście konsystencję. To jest ogromny produkt. Może tubka nie wydaje się aż taka ogromna, bo mamy tutaj sto czterdzieści pięć gramów, natomiast mega wydajny produkt, a data ważności od otwarcia to dwanaście miesięcy. Skład jest bardzo dobry, chociaż mamy sporo takich składników zapachowych, więc to może też nie, nie, nie każdemu będzie odpowiadać, a reszta mnóstwo ekstraktów roślinnych. I powiem Wam, że ja dawno nie używałam takiej formy produktu do mycia twarzy. Przeważnie u mnie to są albo coś na bazie oleju i pianka do mycia twarzy. Natomiast bardzo dawno nie miałam takiego żelu, pianki w takiej formie. Na początku ciężko mi było się przestawić na taki produkt, więc na początku miałam wrażenie takiej mega domytej twarzy, takiej skrzypiącej. Do tej pory, jak używam tego produktu, to mam takie poczucie skrzypiącej twarzy, ale po dłuższym czasie stosowania odnotowałam po myciu, kiedy wiecie, już osuszę twarz, kiedy jeszcze nie użyłam toniku, dotykając swojej skóry, mam naprawdę poczucie takiego wygładzenia. Ona jest tak wygładzona, tak mięciutka, tak nawilżona, nie jest ściągnięta, a jest poczucie takiego dogłębnego oczyszczenia. Macie poczucie takiego wyczyszczenia waszej twarzy.
Ale nie, nie odczuwacie przesuszenia i ściągnięcia. Mega, naprawdę, uwielbiam efekt po tej piance, ale musiałam się przekonać. Ma właściwości takie zmiękczające naskórek, wygładzające, regenerujące, kojące, przeciwbakteryjne, normalizujące, także poleciłabym ten produkt no, tak naprawdę dla każdej cery, zarówno suchej, mieszanej, jak i tłustej, także problematycznej, bo mamy właściwości też takie przeciwbakteryjne, przeciwzapalne, antyseptyczne, e, wzmacniające, antyoksydacyjne, no jest wszystko tak naprawdę. Osobiście jestem bardzo zadowolona z tego produktu i to jest takie miłe zaskoczenie, także to jest jeden produkt. No i też mam drugi produkt, bardzo ciekawie wyglądający, przepiękny design, mamy szklaną buteleczkę. To jest tonik, który też bazuje przede wszystkim na róży i na różnych ekstraktach, wyciągach roślinnych, podobnych zresztą jak cała ta seria, bo to jest ta sama seria. Ja ten tonik przelałam sobie, przynajmniej no tutaj tą część, którą widzicie, przelałam sobie do e, takiej buteleczki z atomizerem. Tutaj w tej buteleczce tyle mi zostało. E, i po prostu sobie spryskuję całą twarz. Bardzo łagodzący produkt i też bardzo nawilżający. Po tym toniku ja też nie odczuwałam potrzeby nakładania serum, kremu, tak jak przy wielu tonikach się zdarza, że nakładacie i, i momentalnie potrzebujecie już szybko coś dołożyć. Porównałabym działanie tego produktu do serum z The Alba First Spray Serum, czyli taki produkt trzy w jednym. Ten też naprawdę ma i właściwości toniku, i esencji, i serum w jednym. Ten produkt poleciłabym każdemu rodzajowi cery, zarówno suchej i odwodnionej, bo ma naprawdę silne właściwości nawilżające, takie odżywcze, regenerujące, także cerze wrażliwej, bo tutaj też trzeba to poniekąd rozgraniczyć, bo ma też właściwości uszczelniające ściany naczyń krwionośnych, takie wzmacniające, też cerze tłustej, bo mamy tutaj chociażby niacynamid, więc też właściwości przeciwzapalne i zapobiegające powstawaniu niedoskonałości, więc akurat przy cerze tłustej myślę, że ten produkt mógłby zastąpić trzy, czyli tonik, esencję i serum, i wtedy już po prostu możecie przejść do kremu czy do S P F-a. No i też dla cer dojrzałych, ze względu na te wszystkie pozostałe właściwości. No i też dodatkowo mamy ekstrakt z anyżu, który ma stricte właściwości przeciwzmarszczkowe. Naprawdę taki luksusowy, bogaty kosmetyk do codziennego stosowania. A teraz pokażę Wam markę, już ostatnią, ja wiem. Mam nadzieję, że wytrzymaliście z kroplówką lub bez, lepiej bez. I pokażę Wam markę, z którą się spotkałam już powiedzmy ponad rok temu, bo jeden produkt wyjęłam z kalendarza adwentowego, nie pamiętam którego oczywiście, Dobra, pamięć, ale krótka. I jest to marka Evolve Organic Beauty. Tak wyglądają te produkty. One ogólnie mają bardzo takie minimalistyczne opakowania. Zresztą to są produkty wykonywane ręcznie, pakowane ręcznie, co zresztą widać zawsze na opakowaniach, jest naklejeczka, kto to wykonał. I pamiętam, że tą maskę taką rozświetlającą, która, którą wyjęłam z kalendarza, robiła Marzena. Także też propsy dla Marzeny, taki patriotyzm i sympatia od razu do samego produktu. A tutaj mamy Wiktorię i, i Karyna, Karinę to nakładała. Są robione ręcznie w małych partiach, dlatego żeby zachować świeżość tych produktów, bo to są w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach co najmniej produkty naturalne ze składników organicznych, różne masła, ekstrakty roślinne, także tutaj macie pewność, że to są naprawdę takie konkretnie naturalne produkty. Jest to marka brytyjska, mm, założona w dwa tysiące dziewiątym roku i też ta marka jest na wyłączność w Cosibelli. Mają produkty zarówno do twarzy, ciała, jak i do włosów. Sama marka też dba o ekologię, bo produkty oczywiście można poddać recyklingowi, a raczej opakowania można poddać recyklingowi. Naprawdę szeroka oferta i tak jak do tej pory tylko spotkałam się z tym jednym produktem w kalendarzu adwentowym, tak okazuje się, że można w Polsce je kupić tak po prostu legalnie <laughs> i też czerpać korzyści. Ja mam dwa produkty. Tutaj taki malusi, malusi i odkręca mi się cały czas. Myślałam, że nie dokręcam, że jakoś tam zbyt agresywnie to otwieram, a ona sama po prostu się odkręca. To jest dziesięć mililitrów serum do twarzy z serii Superfood. W sprzedaży też jest trzydzieści mililitrów. Jest naprawdę bardzo przyjemne. To jest taka kremowa konsystencja serum. Jeżeli chodzi o główne składniki, to mamy tutaj tytułowe peptydy Sacha Inchi, które mają właściwości takie wygładzające, napinające, ujędrniające, e, zmniejszające w dłuższej perspektywie e, drobne zmarszczki i linie. Także mamy korzeń maka, czyli e, tak zwany żeńszeń peruwiański, który ma też właściwości przeciwzmarszczkowe, tak można to nazwać, też ujędrniające, stymuluje odnowę komórkową. Także mamy olej kakao, który też działa przeciwstarzeniowo i tak odżywczo na skórę. Dodatkowo sok z aloesu, który działa też przeciwzapalnie, ale dodatkowo i nawilżająco, no i też hialuronian sodu, który działa dogłębnie nawilżająco. Także ja bym ten produkt polecała osobom z cerą suchą, odwodnioną i też dojrzałą. Po prostu takie cery, które potrzebują dogłębnego nawilżenia, zarówno na dzień, jak i na noc, aczkolwiek bardziej e, takie serum podyktowane na noc, bo naprawdę daje konkretne nawilżenie, ale też używałam rano. No i też mam drugi produkt też z tej samej serii, bo jest to też y, krem bazujący na peptydach.
Multipeptydowy mm, krem nawilżający trzysta sześćdziesiąt. Czytając komentarze też na Cosibelli, bo zawsze mnie to ciekawi, jak, jak normalni ludzie postrzegają dany produkt, to wiele osób pisało, że właśnie dla ich takiej mega suchej czy dojrzałej skóry świetnie się sprawdza i faktycznie on ma bardzo bogatą konsystencję, a przy tym w miarę lekką. Jest taki bardziej jedwabisty w rozprowadzaniu. Bardzo ładnie się rozprowadza. Ja osobiście go troszeczkę rozsmarowałam i wklepywałam i dawał takie naprawdę poczucie dogłębnego nawilżenia. Wręcz mm, czasem miałam poczucie, że mam taką warstewkę wierzchnią na skórze, natomiast ta warstewka właśnie chroni tą skórę przed utratą wody i tym samym rano wstawałam z naprawdę dobrze nawilżoną i mięciutką skórą. No i tutaj podobnie mamy peptydy pozyskiwane z sacza inchi, czyli właściwości te ujędrniające, nawilżające, uelastyczniające, takie anti-aging stricte. Także mamy roślinne peptydy z kokosa, stąd ten zapach kokosa, które też mają właściwości silnie ujędrniające, odmładzające, nawilżające i też mają zapobiegać powstawaniu zmarszczek. Dodatkowo mamy masło kupłaku. Mamy tutaj, tak to nazwali, eliksir z meksykańskich kaktusów, czyli po prostu opuncja figowa, jeden z najdroższych olejków dostępnych na rynku, przeważnie występujący w takich preparatach anti-aging. Ma silnie nawilżyć skórę, zregenerować, jest silnym antyoksydantem, więc zwalcza wolne rodniki, także tutaj też można powiedzieć, że to są właściwości anti-aging. No i też mamy olej kakai, także tak samo takie właściwości chroniące naszą barierę hydrolipidową, także stąd też jest ten taki, takie poczucie jakby warstewki, takiego filmu na skórze, bo tym samym tak jakby zabezpieczamy naszą skórę przed utratą wody, no i dogłębnie ją odżywiamy, nawilżamy. I to już są wszystkie produkty, dobrnęłam do końca. Sporo tego było, zwłaszcza że też sporo miałam do powiedzenia na ich temat, bo przez ten ostatni miesiąc naprawdę z ogromną przyjemnością używałam tych produktów. Tam miałam dosłownie dwa dni jakiejś przerwy na przetestowanie tych produktów z Rossmanna, które Wam pokazywałam w serii Zaczynając od zera. Natomiast niezmiennie przez cały miesiąc używałam tych produktów i naprawdę jestem pod ich ogromnym wrażeniem. Jeżeli używaliście któregoś z tych kosmetyków, to koniecznie piszcie, ewentualnie z tej marki którejś z tych tutaj. Mam nadzieję, że filmik był pomocny, że miło spędziliście czas, że w międzyczasie daliście kciuka w górę, że subskrybujecie mój kanał i już się z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!